Tak tutaj wygląda zawieszenie tego kłębu. Niestety jest wysoko. Witam wszystkich. Oglądam, czytam, e, interesuję się tym, co się aktualnie dzieje w różnych pasiekach. E, pszczelarze piszą, pokazują filmy z, ze swoich pasiek, pokazują e, różne ciekawe rzeczy, które robią z pszczołami, żeby e, były zdrowe, żeby pozbyć się przede wszystkim warozy. Ja chodzę po pasiece i właśnie tak się zastanawiam nad tym wszystkim, co ostatnio właśnie obejrzałem, przeczytałem. I wygląda to w ten sposób, że jedno, co mnie tak mocno uderzyło, to, że są niesamowicie ogromne różnice klimatyczne w naszym pięknym kraju. I teraz jest taka sytuacja, że większość pszczelarzy właśnie narzeka na to, że było bardzo ciepło. W październiku matki czerwiły, były problemy z, ze zwalczaniem warozy, ponieważ wiadomo, jeżeli waroza jest pod zasklepem, to ciężko ją stamtąd jakoś, <laughs> prawda, wykurzyć. Trzeba albo czekać, aż matki przestaną czerwić, albo właśnie stosować jakieś izolatory. U mnie to wyglądało w ten sposób, że pod koniec września już praktycznie pszczoły wyhamowały do zera, matki nie czerwiły i mogłem łatwiej tą warozę po prostu bez specjalnych, bez stosowania izolatorów po prostu zwalczać. Północno-wschodnia Polska to przez praktycznie pod koniec września to już całkowicie było zakończone czerwienie, już ja nie widziałem czerwiów w ulach. I to niezależnie od tego, jaki to był rodzaj pszczoły, czy krainka, czy bachfast, czy jakieś tam mieszańce powiedzmy. Wszystkie, wszystkie poza jedną rodziną, zaraz powiem dlaczego, nie miały, po prostu nie miały już czerwiów. To jest spowodowane temperaturami. W, U, u nas niestety jest o wiele zimniej i we wrześniu były, były już chłody, w październiku e, była poprawka, przymrozki cały czas w nocy, e, chłód i pszczoły, nie wiem czy to czują, czy po prostu mm, przewidują w jakiś sposób, jaka będzie pogoda. Matki wyhamowały do zera. Co prawda, no, mam osiatkowane dennice, czy tam z, powiedzmy, dennice, w których jest bardzo duża wentylacja. I to też ma na pewno duży wpływ. No i, i co z tego wszystkiego wynika, z tych różnic klimatycznych yy, i specyficznych warunków, które yy, mogą jak gdyby w różnych pasiekach wystąpić. Yy, Chciałbym tak zaapelować troszkę do, do pszczelarzy, którzy, szczególnie młodych, którzy zaczynają, żeby nie brać wszystkiego od razu za pewnik i tego, co przeczytają w internecie, czy, czy zobaczą na filmach. Trzeba z tym wszystkim ostrożnie, ostrożnie, trzeba poznać swoje specyficzne jakieś tam warunki, klimat, który macie. Wiadomo, że to będzie inaczej wyglądać na Dolnym Śląsku, a inaczej tutaj, gdzie ja na Suwalszczyźnie. Zimy tutaj są dłuższe, szybciej się robi chłodno, później przychodzi wiosna. Generalnie jedna rzecz na pewno się sprawdza. Musi być dobra wentylacja w ulu. Pszczoły na pewno nie boją się chłodów, zimna, boją się wilgoci, także musi być odpowiednia wentylacja, to nie może być jakiś przewiew w ulu, jakiś przeciąg, ale jednak te siatki w dennicach się absolutnie sprawdzają. Na górze może być praktycznie ul zamknięty. Górą, w tym wypadku górą nie musi, nie musi wychodzić to powietrze, bo jest ten ruch tego powietrza dołem się odbywa i pszczoły mogą sobie to łatwiej regulować. Powiedzmy w październiku, tak to nazwę, było na tyle zimno, że one już siedziały bardzo skupione. Te kłęby były już takie, no jak w zimie. Także zobaczmy przykładowo jeden. Tutaj jedna z rodzin. I tak śmiesznie, bo w październiku, jak zrobiło się chłodno, to te pszczoły były tutaj. I o tu, tutaj wszystkie. Bardzo dużo tu ich było. I ten kłąb tak tu wisiał. A te ramki były puste. A teraz wzięły i się przemieściły w tą stronę. Także tak ciekawie.
Może tu trochę za dużo tych ramek jest, a może nie. To im na pewno nie będzie przeszkadzać. Pokarmu mają. Tu widać, może, może da się to jakoś tu zobaczyć. O! Pokarm do samej górnej beleczki jest. O. Także tak ten kłąb wygląda. Jest bardzo wysoko. To jest może troszkę niekorzystne, ale pokarmu jak mają dużo, to powinno być dobrze wszystko. Nisko, bo te pszczółki tutaj uwiązały się nisko. Tego nie będzie w ogóle widać. Może teraz siedzą nisko po prostu. O. Tam, tam, tam jest ciemno. Także mają.